Do tej pory używaliśmy Publikera w wersji niezarejestrowanej, co jest widoczne w tym miejscu. Aby zarejestrować otrzymany klucz licencji, wystarczy przejść do zakładki Licencja, użyć linku Rejestruj teraz, aby korzystać bez ograniczeń z aplikacji i w tym miejscu wprowadzić nasz klucz licencji. Po wprowadzeniu klucza wystarczy przycisk, użyć przycisku Rejestruj, aby zarejestrować nasz klucz licencji. Jeżeli klucz licencji wprowadzony jest prawidłowy, prawid-, jest prawidłowy, wówczas operacja zostanie wykonana poprawnie i podany klucz zostanie aktywowany. I wówczas nasza aplikacja jest zarejestrowana i w pełni funkcjonalna. Możemy przejść ponownie do zakładki Licencja. Widzimy, że automatycznie tutaj status zmienił się na zarejestrowana. I w zakładce Licencja widzimy wykupione moduły naszej licencji. W tym przypadku jest to licencja Biznes, a zatem wszystkie moduły są aktywne. Tutaj po-, pojawiły się nam dodatkowe linki pod tytułem Pobierz bazę katalogów serwera publiker kropka p l. Użycie tego linku spowoduje wczytanie aktualnej bazy z naszego serwera do Twojej aplikacji Publikera. Jeżeli użyjemy tego linku, wówczas pobierzemy z serwera publiker kropka p l bazę synonimów przygotowaną. W momencie, gdy używamy tego przycisku, do, który służy do pobrania bazy katalogów, wówczas do Twojej bazy katalogów dodawane są tylko te adresy, których jeszcze tam nie ma. Natomiast w przypadku, gdy pobieramy bazę synonimów, baza aktualna jest zastępowana tą bazą, którą pobieramy, więc trzeba uważać, żeby nie nadpisać tych synonimów, które mamy aktualnie w naszej bazie synonimów. Po prawidłowym pobraniu bazy katalogów serwera publiker kropka p l, jeśli zobaczymy, że nowe adresy zostały dodane, powinniśmy przejść do zakładki katalogi i ponownie użyć opcji zarejestruj we wszystkich nieaktywnych preclach, ponieważ pobie-, pobraliśmy nowe adresy z serwera, nowe adresy zarówno katalogów, jak i precli i część z tych precli będą wymagać rejestracji. Chodzi tu oczywiście o precle typu WordPress, e, więc będziemy musieli zarejestrować się przy użyciu tych e-maili, które wprowadziliśmy jako e-maile do rejestracji. A zatem po wprowadzeniu nowych adresów musimy ponownie użyć opcji zarejestruj we wszystkich nieaktywnych preclach, aby ustawić, um, rejestrację właśnie w tych nowo dodanych preclach typu WordPress. Należy o tym pamiętać, bo do momentu, do momentu rejestracji prawidłowej w preclu ten precel będzie się pokazywał jako nieaktywny, tak? Ponieważ tak naprawdę, jeżeli nie jesteśmy zarejestrowani, nie możemy do takiego precla wysyłać wpisów.